Chyba każdy słyszał o tym słynnym Polish Smile i nawet jest pełno memów o tym Polish Smile. I właśnie dzisiejszy filmik jest o uśmiechaniu się i o uśmiechach w Polsce i w Stanach i czy rzeczywiście jest aż taka duża różnica. To zacznę od tego, że ja byłem zdziwiony, że w Polsce czasami uśmiechanie się jest nielegalne? Nie, okej, może nie nielegalne, ale byłem naprawdę zdziwiony, że jak musisz mieć zdjęcie do dowodu albo do paszportu, albo do czegoś takiego w Polsce, to nie możesz się uśmiechać? Czy polski rząd wie, że komunizm w Polsce się skończył? W Stanach możesz robić, jaką minę chcesz, jak robią ci zdjęcie do paszportu albo do prawa jazdy, bo w Stanach nie mamy czegoś takiego jak dowód osobisty. Przeważnie się używa swoje prawo jazdy. I może się zastanawiasz, a co jakby ktoś nie miał prawa jazdy? To wtedy ten człowiek nic nie może w życiu robić, bo bez prawa jazdy w Stanach po prostu nie możesz żyć. Ale jak z jakiegoś powodu rzeczywiście nie masz prawa jazdy i nie chcesz prawa jazdy, albo może straciłeś swoje prawo jazdy, bo prowadziłeś po pijanemu, to wtedy możesz iść do tego miejsca, gdzie się robi prawo jazdy i oni ci po prostu wydrukują taki dowód, że to wygląda tak samo jak prawo jazdy, tylko że to się nazywa ID. Tak jak Florida ID, ja jestem z Florydy, to moje prawo jazdy tam pisze chyba coś takiego jak Florida Driver's License. To też możesz mieć po prostu Florida ID. Ale czy ktoś może mi wytłumaczyć, czemu w polskich dowodach nie możesz się uśmiechać? Czy polski rząd uważa, że Polacy tak rzadko się uśmiechają, że jakby się uśmiechnęli w dowodzie, w tym zdjęciu, to wtedy jakby policja ich zatrzymała, to ta policja by nie wiedziała, że to jest ten sam człowiek, że oni tak patrzą na ten dowód, tak, a kto to jest? To nie pan? Bo widzę, że ten człowiek tutaj w tym zdjęciu ma zupełnie inną twarz niż pan. To nie jest to samo. Tak, ja nawet nie wiem, co ten człowiek w tym zdjęciu robi ze swoimi ustami, swoją twarzą. Czemu on tak wygląda? Czy on jest jakiś niedorozwinięty? Czemu on ma taką minę? Ale na pewno to nie jest pan. Ja myślę, że twoje zdjęcie w dowodzie powinno tak wyglądać, tak jak ty normalnie wyglądasz. To może Amerykanie po prostu normalnie się uśmiechają i Polacy nie, że tak tylko raz w roku Polacy się uśmiechają, jak są święta, jak jest Dzień Bożego Narodzenia, mają tak godzinę, żeby się uśmiechnąć i potem muszą skończyć i przez resztę roku już nie ma żadnego uśmiechania się. A Amerykanie po prostu chodzą po Stanach jak uśmiechnięci idioci, tak się śmieją, tak się uśmiechają do wszystkiego, tak idą sobie sami po ulicy, nie ma innych ludzi, już się uśmiechają, tak <laughs> Tak, ja nie wiem, jak wy sobie to wyobrażacie. Bo zawsze ci Polacy, którzy nigdy nie byli w Stanach, mają najwięcej do powiedzenia o Stanach. Albo uwielbiają Stany, mimo to, że nigdy nie byli, albo krytykują Stany, mimo to, że nigdy nie byli. Mówią, że o, wszyscy są tacy fałszywi, to oni się uśmiechają jak głupi do sera. Okej, po pierwsze, co to jest? Głupi do sera? Nie macie lepszych powiedzeń? Głupi do sera, wow, cool. Może to powiedzenie, wiesz, było ważne tak 500 lat temu, jak nie było sera, a teraz mamy ser wszędzie, okej? To kto by się uśmiechał do sera? To tam nie ma sensu. Musicie zaktualizować wasze powiedzenia, nie jakieś uśmiecha się jak głupi do sera. W Polsce to powinno być coś takiego jak, że on się uśmiecha jak głupi do wódki albo coś takiego. To ma więcej sensu. To czy niektórzy Amerykanie tak się zachowują i tak robią, że tak ciągle się uśmiechają, tak mimo to, że nikogo nie ma i tak się uśmiechają cały czas? Pewnie istnieją tacy ludzie, ale czy to jest większość? Nie. Ale jak kogoś zobaczysz i spojrzysz na nich tak prosto w oczy, to prawdopodobnie oni się uśmiechną. Co ty byś chciał, żeby oni zrobili? Że ty na nich spojrzysz i co oni powiedzą? Co kurwa, chcesz mordę? Nie. Się uśmiechną, żeby powiedzieć, hej, ja nie jestem groźny. A w Polsce jest na odwrót, że oni tak, no oni muszą wiedzieć, że jestem groźny, ja im przypierdolę. Ale oczywiście się tutaj wygłupiam, bo też ten stereotyp o tym, że Polacy się nie uśmiechają, to uważam jest taki sam, jak ten stereotyp o tym, że Amerykanie tylko się uśmiechają. I może kiedyś tak było w Polsce, że rzeczywiście nikt się nie uśmiechał, ale w dzisiejszych czasach, szczególnie z młodymi ludźmi, to tak nie jest. I jak ja sobie przypominam, jak to było w Polsce 20, 25 albo nawet 15 lat temu, to teraz już tak nie jest. To czy Polacy chodzą sobie po mieście tak uśmiechnięci, tak nie, oczywiście, że nie. Ale Amerykanie też tak nie robią większość czasu. Ale jak płacę i rozmawiam z kasjerem albo z kasjerką i się uśmiechnę, albo powiem coś śmiesznego, to często oni też się uśmiechną. Ale nie wiem, może ludzie w Polsce myślą inaczej i myślą, co? Powiedziałeś coś śmiesznego do kasjerki? Czemu bym powiedział coś śmiesznego do kasjerki? Ja ją nawet nie znam, jebać ją. Mam nadzieję, że tak nie myślicie. To myślę, że to się dużo zmieniło w Polsce i młodzi ludzie dużo częściej się uśmiechają, nawet jak cię nie znają. Ale myślę, i to jest moja teoria, że polskie społeczeństwo tak odczuło, że tak o, coś się zmienia w Polsce i ludzie zaczynają się uśmiechać. Nie możemy pozwolić na to, że nie, uśmiechanie do ludzi, których nie znasz, to nie jest w porządku.
W społeczeństwie. To my musimy wpuścić bardzo dużo Ukraińców i oni będą pracować przy kasie i oni nie będą się uśmiechać. I wrócimy do tych starych, dobrych czasów, gdzie nikt się nie uśmiechał w Polsce. Nie, okej, może się tak troszeczkę tutaj wygłupiam, ale prawda jest taka, że Amerykanie rzeczywiście się uśmiechają częściej niż Polacy i mi się wydaje z mojego doświadczenia, że Polacy się częściej uśmiechają niż Ukraińcy. I może to sam zauważyłeś, że ludzie ze wschodu mniej się uśmiechają niż Polacy. I jak to zauważyłeś, to wyobraź sobie, jak Amerykanie się czują, jak oni przylatują do Polski. Bo pewnie jak był komunizm, to było tak na równo, nie? Albo może nadal było mniej uśmiechania w Rosji albo na Ukrainie, nie wiem. Ale czasy się zmieniły, szczególnie Polska bardzo szybko się rozwinęła, bardzo szybko się stała taka bardziej zachodnia. I na pewno na Ukrainie ludzie się częściej uśmiechają do ludzi, których nie znają, niż 30 lat temu. Ale w Polsce to się chyba szybciej zmieniło. I powiedzmy, że w Polsce jesteście tutaj z uśmiechaniem się w publicznych miejscach. I na Ukrainie oni może są tak dwa progi tak na dół z tym uśmiechaniem. To na pewno zauważysz tą różnicę. Ale Ameryka to jest tak 10 progów nad Polską a propos uśmiechania. To oczywiście my to odczuwamy, jak jesteśmy w Polsce i wy też to zauważycie, jak będziecie w Stanach. I może to wam się spodoba, albo może pomyślicie, że czasami jest niezręczne. I jak byłeś w Stanach, daj znać w komentarzach, bo ja chcę słyszeć od tych ludzi, którzy tam byli, którzy tam mieszkają albo mieszkali, i nie od Polaków, którzy nigdy nie byli w Stanach, ale myślą, że oni wszystko wiedzą o Stanach. Jakiś czas temu byłem w TK Maxx w Polsce, okej, tak miesiąc temu, i jak się odwróciłem, to zauważyłem taką dziewczynę, okej, powiedzmy w moim wieku, może trochę młodszą, i ona się uśmiechnęła do mnie. I ja pomyślałem, tak czy ona do mnie się uśmiecha? Czemu on się tak kurwa uśmiecha? Czy my się znamy? Może ona jest głupia i gdzieś widziała ser. Ale potem pomyślałem, a może ona mnie kojarzy z mojego kanału. Ale ona nic nie powiedziała. A potem później przy kasie słyszałem, jak ona rozmawiała z kasjerem z takim podobnym akcentem jak mój. I pomyślałem, a ona jest Amerykanką, ona jest tak polską Amerykanką, tak myślę. I ona była swoją koleżanką i ona zaczęła gadać po angielsku. Ja pomyślałem, a okej, dlatego ona się uśmiechnęła, bo one są ze Stanów. I jak ja bym był w Stanach i ktoś by się tak randomowo do mnie uśmiechnął, to ja bym się też uśmiechnął. Ale w Polsce, jak ktoś tak do mnie robi, to myślę, co on jest jakiś pojebany? Kiedyś miałem taką uczennicę i ona mi opowiadała, że kiedyś poleciała do Stanów i przejechała tak Całe Stany praktycznie i była w różnych stanach, w różnych miastach. I ja się spytałem, jak ci się tam podobało. I ona powiedziała, że o, było bardzo fajnie, ci ludzie byli tacy mili, oni byli naprawdę szczerzy i mili. I potem mi powiedziała, że była w Nowym Jorku. I ja powiedziałem, a co myślałaś o ludziach w Nowym Jorku? Bo w Stanach my mamy taki stereotyp, że ludzie z Nowego Jorku, z miasta Nowego Jorku, to są najbardziej niemili Amerykanie. Bo wiadomo, to jest duże miasto, jest pełno ludzi, nikt nie ma czasu, żeby, nie wiem, się uśmiechać do ludzi, których nie znają, albo żeby być miły, albo coś takiego, nie? To mamy taki stereotyp, że po prostu ludzie z Nowego Jorku są chujami. I ona powiedziała, nie, w Nowym Jorku ludzie byli bardzo mili, bardzo przyjemni, tak dużo bardziej mili niż w Polsce. I wtedy ja pomyślałem, wow, co tutaj możemy się nauczyć o Polsce <laughs> przez to, że ona uważała, że najbardziej niemili Amerykanie to są dużo bardziej mili niż ludzie w Polsce. Ciekawe. I ogólnie się z tym zgodzę, bo ja myślę, że Amerykanie chcą ci po prostu pomóc. I słyszałem wiele historii od Polaków, którzy byli w Stanach albo nawet w Kanadzie i oni szukali jakiegoś miejsca, mieli mapę, patrzyli w tą mapę i ludzie ciągle do nich podchodzili i mówili, hej, czy może ci pomóc czymś? Czy gdzie chcesz iść? I na początku ci Polacy pomyśleli, co oni kurwa chcą, pieniądze od nas? A tamci nie, oni po prostu chcieli im pomóc. Ale oczywiście ludzie w Nowym Jorku nie będą chodzić z uśmiechem na twarzy, jak jacyś idioci, którzy, nie wiem, lubią ser, ale come on, kto nie lubi sera? Głupi do sera nie ma sensu, bo musisz być głupi, żeby nie lubić sera, ja tak uważam. Ale chyba to ma sens, że w dużych miastach ludzie się tak nie zachowują. Ja się wychowałem w Filadelfii. W tamtych czasach to Filadelfia chyba była piątym największym miastem w Stanach. Było bardzo dużo ludzi i tam nikt na ulicy się nie uśmiechał. Nikt nie mówił tak, hej, cześć, albo dzień dobry. Nie było tak. Ale też mieszkałem w polskiej dzielnicy, to może to miało wpływ na to wszystko, nie wiem. I jak byłem starszy, się przeprowadziłem do małego miasteczka i pamiętam, że tak chodziłem chodnikiem, tak pierwszy tydzień, kiedy tam się przeprowadziłem, i była taka babcia, która była przed domem, miała ogródko i tak podlewała to ogródko i tak spojrzała na mnie i na moich kolegów też z Filadelfii i ona powiedziała tak, hey, how are you doing? I ja pomyślałem, kto to kurwa jest? I czemu on do mnie gada? Czy my się znamy? Na pewno ją nie znamy, bo ja nie jestem stąd. I tak patrzyłem na, ja nawet się nie odpowiedziałem, tak gapiłem się, tak co ona jest jakaś nienormalna? I od tego czasu mieszkałem w różnych innych małych miastach albo w małych miasteczkach i ja się nauczyłem, że nie, Ja byłem ten dziwny, bo byłem z dużego miasta i pomyślałem, ja ich nie znam, czemu oni do mnie się odzywają. I szczególnie jak się przeprowadziłem na Florydę, to ludzie byli bardziej otwarci, bardziej mili, bardziej friendly, bardziej się uśmiechali. Oczywiście ogólnie Amerykanie są bardziej otwarci i friendly, się uśmiechają, ale szczególnie tam, gdzie jest więcej słońca. To nie dziwię się, że ludzie w Polsce może się nie uśmiechają tak często, bez powodu, bo w Polsce, wiesz, wy widzicie słońce może tak raz na 6 miesięcy, ok? To jest ten jeden dzień w roku, kiedy możecie sobie pozwolić na to, że możecie się uśmiechnąć. Że tylko to jest, jak jest Boże Narodzenie, przez jedną godzinę możecie się uśmiechnąć i drugi raz w roku jest ten jeden dzień, kiedy słońce wyjdzie. To czy ktoś się dziwi, że ludzie, którzy mieszkają w miejscu, gdzie jest zimno i ciemno, że oni się nie uśmiechają? I że kultury, które przeżyły, nie wiem, głód, wojny światowe, komunizm, oni się dziwią, że ci ludzie i ich pokolenia się nie uśmiechają tak często? Oczywiście, że nie. Czemu by się uśmiechał wtedy? I powód, czemu uważam, czemu Amerykanie może częściej się uśmiechają, jest przez to, że jak widzisz, że ktoś się do ciebie uśmiechnie, to ty się uśmiechniesz. To jest naturalne. Przynajmniej w Stanach. Ja nie wiem, jak w Polsce jest, bo czasami w Polsce, szczególnie ze starszymi ludźmi, jak ja się do nich uśmiechnąłem, to oni tak, ja go zabiję. Ale z młodymi ludźmi w Polsce też, jak ja się uśmiechnę, to często oni się uśmiechają. I się nie dziwię, że ludzie w Polsce nie uśmiechają się na ulicy, bo to jest trochę jak Nowy Jork. W Nowym Jorku, w dużym mieście, wychodzisz na miasto, tam jest pełno ludzi, ale większość Amerykanów nie żyją w taki sposób. Większość Amerykanów, jak wychodzą z domu, to tam nie ma żadnych ludzi, są tylko domy, potem jadą daleko do pracy, do szkoły, do uniwersytetu, do restauracji, do baru, do sklepu, wszystko jest daleko. Tam nikt nie chodzi, wszyscy jeżdżą samochodami i jak idziesz do sklepu, wtedy widzisz innych ludzi, ale powiedzmy, że idziesz na spacer gdzieś, nie? Że gdzieś tak naprawdę pójdziesz z psem, tam nie ma dużo ludzi. To jak zobaczysz innego człowieka, to jest takie, o wow, inny człowiek, hej, cześć! Się uśmiechasz, mówisz, hey, what's up, how you doing? I to jest normalne, bo nie ma ludzi. To było dziwne, żeby nic nie powiedzieć. To jest tak samo, jak jestem w Polsce, w górach, ludzie też do siebie gadają cześć, albo dzień dobry, nie wiem, co mówią. Albo jak jestem w lesie sam i widzę inną osobę, ja im mówię dzień dobry. By było dziwne, jakbym nie powiedział dzień dobry i oni do mnie mówią dzień dobry. Szczególnie jak to jest kobieta w lesie. Słyszeliście to z tymi kobietami, że mówiły, że wolą niedźwiedzia w lesie niż mężczyznę, to <laughs> okej, jak przynajmniej powiem dzień dobry, to pomyślą, a okej, może on mnie nie zabije. To często jak Amerykanie wychodzą z domu i gdzieś chodzą, to tak rzadko widzą innych ludzi, że to ma sens, żeby powiedzieć cześć, albo dzień dobry, albo się uśmiechnąć, żeby powiedzieć, hej, ja wiem, że tutaj nikogo innego nie ma, I może by mógł ciebie zabić. I nikt by tego nie widział, ale ja chcę ci pokazać, że nie. Ja jestem miły, ja jestem przyjemny, ja się uśmiecham. Hej, cześć. Albo po prostu rzeczywiście chcą być mili. Tak jak ta babcia. Ona stała przed domem, podlewała kwiatki. Tam nikogo nie było, było pusto. I tam często było pusto. Jak wreszcie kogoś widziała, to było jej miło, to była przyjemność, żeby powiedzieć cześć albo się uśmiechnąć. I mimo to, że w tamtym momencie ja pomyślałem, co ona jest jakaś zjebana, co jakaś głupia stara baba, to teraz wiem lepiej i jestem wdzięczny, że on tak zrobiła. Bo to był taka pierwsza moja nauczka, że nie, po prostu możesz być miły i powiedzieć cześć do kogoś, kogo nie znasz. Szczególnie, że ja byłem wychowany w polskim domu, to wiesz, moi rodzice mi tego nie nauczyli. Pamiętam, kiedyś ktoś zadzwonił do mojego taty i on odebrał ten telefon i tak mogłem słyszeć tą kobietę. Ona pracowała z nim i ona tak bardzo głośno gadała. Albo może on miał tak bardzo, <laughs> bardzo głośny telefon, to on odebrał tak, hello. I on tak, hey, how you doing? Hey, this is Susan from the office. How are you doing? Hey, how are you? How you doing? A mój tata tak, hi. I ja pomyślałem, what the fuck? To jest dziwne. Ale to było dawno temu i teraz mu dużo, dużo lepiej idzie. I tak samo jak mój tata się zmienił, przez to, że oczywiście mieszka w Stanach, to myślę, że ogólnie Polacy w Polsce się też dużo zmienili i teraz ludzie są bardziej otwarci, bardziej mili, bardziej uśmiechnięci. Jest zupełnie inaczej niż kiedyś. To jak słyszę o tych Polish smiles, albo że Polacy są niemili, albo nie uśmiechają się, to tak myślę, yeah, okej, może kiedyś tak było, albo może się przyzwyczaiłem do tego, nie wiem. Ale myślę, że na pewno się dużo zmieniło. Ale teraz myślę o tym, że jak muszę to porównywać do Ameryki, to może bym to zauważył. Ale ostatnio moi znajomi byli w Polsce ze Stanów i nikt nic takiego nie powiedział. Myślę, że tylko zauważyłem, albo oni zauważyli różnicę, jak byliśmy w pociągu i chcieliśmy wyjść, nie? Że ci ludzie za nami widzieli, że chcieliśmy wyjść, a zamiast zatrzymać się i nas przepuścić, to oni się tak pchali. Tak, nie, ja pierwszy idę, ja już tutaj stoję, nie możesz wyjść, ja idę. Przepychają się. To nadal jest bardzo, bardzo wkurzające w Polsce i widzę, że to bardzo powoli się zmienia. Ale czasami, jak rozmawiam z moją dziewczyną, która jest z Polski, i jej opowiadam tak, hej, wiesz co, jest zupełnie inaczej. Ludzie w Polsce są naprawdę bardzo mili, bardzo otwarci, się uśmiechają i się tak szybko zmieniło. Ja jestem pod wrażeniem. I ona mi mówi, tak, ale nie zapomnij, że my tylko spędzamy czas w Polsce latem. To oczywiście ludzie są milsi i się bardziej uśmiechają i są bardziej przyjemni, bo to jest lato. Jakbyś przyleciał zimą, to może by było inaczej. I wtedy pomyślałem, wow, No, może ona ma rację. <laughs> Daj znać w komentarzach, czy to prawda. Ale się przyznam, że mimo to, że chwalę, jak bardzo Polska się zmieniła i że ludzie są bardziej mili i otwarci, to od czasu do czasu się spotkam z tym good old fashioned chamstwo. That's the good stuff, baby. Na przykład teraz, tam gdzie mieszkam, mieszkam w bloku i każdym razem jak widzę sąsiada gdzieś tam na schodach, to mówię dzień dobry i oni prawie zawsze mówią dzień dobry. To ma sens. Tak mieszkamy razem. Jesteśmy na schodach, czemu bym nie powiedział dzień dobry? Ale jeden raz ostatnio był taki jeden sąsiad, ja schodziłem po schodach, on wyszedł z swojego mieszkania, ja powiedziałem dzień dobry. I on tak spojrzał na mnie i poszedł sobie dalej. Mnie zignorował, nic nie powiedział, nawet się nie uśmiechnął. I pomyślałem, co za chuj. To nie bądź tym chujem, jak oglądasz to, ok? Jak ktoś ci mówi dzień dobry, powiedz dzień dobry. Ale też mam taką sytuację, że rozmawiałem z takim kolegą mojego taty, który też mieszka w Stanach bardzo długo. On jest Polakiem oczywiście i najpierw mieszkał w Kanadzie, a teraz mieszka na Florydzie i właśnie jego się pytałem, hej, jak wracasz do Polski, to co myślisz o Polsce i o Polakach? Czy się zmieniło? Albo czy jest jakaś różnica? Tak, jak ty odbierasz Polskę teraz? I on mi opowiedział, że gdzieś tam był w jakimś małym miasteczku, szedł sobie jakąś uliczką, tam nikogo nie było i był taki facet w jego wieku, nie? Tak sobie szedł, a ten kolega mojego taty powiedział, o, dzień dobry. A ten facet tak spojrzał na niego, tak, what? Tak, o, czy my się znamy? <laughs> A ten kolega mojego taty mówi, nie. I on tak, aha. I ten facet był taki zdziwiony, że tak, czemu ten facet w moim wieku mi mówi dzień dobry, tak na pewno się gdzieś skądś znamy. I właśnie ten kolega mojego taty powiedział, że to dla niego było dziwne, że tak nie spodziewał się, że tak nadal jest w Polsce. Albo że tak może zapomniał, że tak kiedykolwiek było. To żeby to podsumować, czy Amerykanie częściej się uśmiechają niż Polacy? A myślę, że tak. Czy Amerykanie są sztuczni i fałszywi i się uśmiechają bez powodu? Ja myślę, że większość czasu nie. Czy Polacy są niemili i chamscy i się nie uśmiechają nigdy? Oczywiście, że nie. Może czasami, ale większość czasu nie. Ale opowiem wam jeszcze jedną historię, ostatnią historię i to jest przykład, gdzie może Amerykanie albo ta Amerykanka była trochę fałszywa. Albo przynajmniej moja mama tak myślała o niej. Była taka sytuacja wiele, wiele lat temu. Ja miałem może 12 lat, moja siostra może miała z 5 albo 4 latka. I mojej siostry koleżanka nas odwiedziła, spędziła tam kilka godzin I jak moja siostra się bawiła z tą dziewczynką, to ja z mamą robiliśmy pierogi. I jak ta matka tej dziewczynki przyjechała, żeby ją odebrać, to moja mama jej powiedziała: hej, zobacz, zrobiliśmy pierogi. Czy wiesz, co to jest? Czy chcesz spróbować? I ona powiedziała: tak, ja to spróbuję. I ona wzięła tego pieroga, ugryzła i od razu jak ugryzła, powiedziała tak: o, jest takie dobre, wow. I jak sobie poszła, to moja mama powiedziała: zobacz, jak ona się kurwa zachowała, ledwo ugryzła tego pieroga i już kurwa mówi, że dobre. To daj znać w komentarzach, czy ty byłeś w Stanach, co myślisz o Amerykanach, czy oni są sztuczni, czy oni są fałszywi, czy rzeczywiście oni są przyjemni, mili i uśmiechnięci. I co myślisz o Polsce i o Polakach? Czy rzeczywiście Polacy nigdy się nie uśmiechają? Ogólnie daj znać, co myślisz o tym temacie i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.